Witam Was w podcaście Historie Biblijne, odcinek 64, który chciałbym poświęcić Antiochii Syryjskiej. Gdybym zapytał Was o to, jakie miasta są najbardziej związane z historią chrześcijaństwa, to pewnie wymienilibyście Jerozolimę, Betlejem, a może Rzym. Ale wczesna historia chrześcijaństwa jest związana szczególnie właśnie z Antiochią Syryjską. Kto pochodził z tego miasta? Co się tam wydarzyło? Na te pytania postaram się odpowiedzieć. Zaczniemy jednak, tak jak zwykle, od historii powstania tego miasta. Z tym miastem jest związana historia Imperium Aleksandra Wielkiego. Po jego śmierci władzę próbował przejąć Antygon, jeden z jego generałów. Zbudował on miasto Antygonia. Zjednoczyli się jednak jego przeciwnicy, inni generałowie Aleksandra i pokonali go, pokonali Antygona. Jego miasto, Antygonia, zostało zniszczone. Tych czterech zwycięzców podzieliło się imperium. Kasander dostał Grecję, Lizymach Azję Mniejszą, Ptolemeusz Egipt, a Seleukos Syrię. Do tego podziału nawiązuje chyba Księga Daniela. W Daniela, 8 rozdział, werset 22 czytamy: A to, że został złamany, a cztery inne wyrosły zamiast niego, znaczy, z jego narodu powstaną cztery królestwa, ale nie z taką mocą, jaką on miał. Ten rozpad greckiego państwa na cztery części jest też opisany w Daniela 11 rozdział, werset 4. Jednak z punktu widzenia historii biblijnej interesują nas tylko dwa z tych czterech królestw. Seleudzi w Syrii oraz Ptolemeusze w Egipcie. Z historią Antiochii jest związany głównie Seleukos I Nikator. To właśnie ten pierwszy władca, założyciel dynastii Seleucydów w Syrii, zbudował miasto Antiochia. W 301 roku przed naszą erą został pokonany Antygon, a jego miasto Antygonia została zniszczona. Rok później, niedaleko tych ruin, Seleukos I Nikator zbudował Antiochię. Tak naprawdę zbudował on cztery Antiochie. Nazwał on je na cześć swojego ojca, Antiocha. Dwie z nich pojawiają się w Biblii. Antiochia Syryjska, o której dzisiaj będziemy mówić, znajdowała się jakieś 30 km na wschód od Morza Śródziemnego i jakieś 400 km na północ od Damaszku. Seleukos, czyli władca Syrii, osiedlił w tym mieście Macedończyków oraz Żydów.
Antiochia stała się stolicą królestwa Seleucydów. Mieszkający tam Grecy i Żydzi mieli takie same prawa. Miasto to leżało na skrzyżowaniu szlaków z północy na południe oraz ze wschodu do Morza Śródziemnego. Ten król zbudował także port dla tego miasta. Port nazwał od swojego imienia Seleucją. Dzisiaj Antiochia leży w Turcji i nazywa się Antakya. Port Seleucja nazywa się obecnie Samandagi. To miasto i port, chodzi o miasto Antiochię i jej port Seleucję, to miasto i port łączyła w starożytności żeglowna rzeka Orontes. W starożytności wielokrotnie budowano miasta daleko od morza i budowano dla nich jakby osobne porty. Była to częsta praktyka budowania miast z dala od morza, ale za to mających własne porty. Przykładem jest Rzym i Ostia. Zapobiegało to przed atakami piratów. Piraci, którzy by wylądowali, mogliby zająć to miasto portowe, czyli Seleucję. Nie mogli jednak zaskoczyć miasta, które leżało o wiele dalej. Żydzi uprawiali tam działalność misyjną i prozelityzm. Skąd o tym wiemy? W Dziejach Apostolskich opisano wybór 7 diakonów, którzy mieli się zająć kwestią osób mówiących po grecku, które potrzebowały pomocy. W Dziejach, 6 rozdział, werset 5 czytamy: I podobał się ten wniosek całemu zgromadzeniu. I wybrali Szczepana, męża pełnego wiary i ducha, i Filipa, i Prochora, i Nikatora, i Tymona, i Parmena, i Mikołaja, prozelitę z Antiochii. Zauważmy, ostatni z tych 7 to Mikołaj, prozelita z Antiochii. Był to prawdopodobnie Grek, który przeszedł na judaizm. Świetnie się więc nadawał, aby zadbać o pomoc dla ludzi mówiących po grecku. Czy jednak tylko Żydzi głosili tam, w tym mieście, swoją religię? W Dziejach, 11 rozdział, werset 19 czytamy: Tymczasem ci, którzy zostali rozproszeni na skutek prześladowania, jakie wybuchło z powodu Szczepana, dotarli aż do Fenicji, na Cypr i do Antiochii, nikomu nie głosząc słowa, tylko samym Żydom. Początkowo działalność misyjna chrześcijan była zawężona do samych Żydów. Przybyli oni jednak do Antiochii, gdzie Żydzi starali się pozyskać prozelitów wśród Greków. Oznacza to, że tamtejsi Grecy w Antiochii, tamtejsi Grecy mieli niejakie pojęcie o Starym Testamencie. Dyskutowali z Żydami, którzy próbowali ich namówić do tego, żeby przeszli na judaizm. Oznacza to, że tamtejsi Grecy mieli niejakie pojęcie o Starym Testamencie. Prawdopodobnie dyskutowali już o tym z Żydami. To na pewno ułatwiło zadanie przybyłym tam chrześcijanom. Być może też niektórzy po prostu wrócili do domu, jak wspomniany Mikołaj, który prawdopodobnie był Grekiem.
Dzieje apostolskie, 11 rozdział, werset 20 mówią: Niektórzy zaś z nich byli Cypryjczykami i Cyrenejczykami. Ci przyszli do Antiochii, zwracali się również do Greków, głosząc dobrą nowinę o Panu Jezusie. Tak więc znaleźli się chrześcijanie, którzy głosili dobrą nowinę także Grekom. Apostołowie wysłali więc do Antiochii Barnabę, a on stwierdził, że przyda mu się Paweł. W Dziejach, 11 rozdział, werset 26 czytamy: A gdy go znalazł, przyprowadził go do Antiochii. I tak się sprawy ułożyły, że przez cały rok przebywali razem w zborze i nauczali wielu ludzi. W Antiochii też nazwano po raz pierwszy uczniów chrześcijanami. W tym okresie apostołowie przebywali w Jerozolimie i stamtąd wysłali Barnabę. Jednak tam, chodzi o Jerozolimę, prześladowano chrześcijan i prawdopodobnie byli oni w ukryciu. Za to w Antiochii otwarcie głosili dobrą nowinę i otwarcie na widoku chrzcili nowych uczniów. Mieszkańcy tego miasta musieli ich obserwować i wymyślili dla nich nazwę. Mieszkańcy Antiochii nazwali uczniów Jezusa chrześcijanami, bo wciąż chrzcili. Dzieje apostolskie skupiają się na tym, co się działo w Antiochii. Mamy naprawdę dużo informacji o tym, co się tam działo, jeżeli chodzi o chrześcijan, a nie mamy takich informacji o Jerozolimie. Z tego powodu wielu uważa, że pisarz tej księgi, chodzi o Dzieje apostolskie, czyli ewangelista Łukasz, był właśnie Syryjczykiem pochodzącym z Antiochii. Narodowością Łukasza zajmowałem się w odcinku 60, jeżeli chcielibyście posłuchać. Począwszy od 11 rozdziału Dziejów Apostolskich, czytamy głównie historię apostoła Pawła, który wszystkie swoje podróże zaczynał właśnie w Antiochii. Ten 11 rozdział mówi nam o tym, jak wyruszył do Jerozolimy z pomocą dla głodujących. W Dziejach 12:25 czytamy: Barnaba zaś i Saul, spełniwszy posłannictwo, powrócili z Jerozolimy, zabrawszy z sobą Jana zwanego Markiem. Zauważmy, że napisano tam powrócili, ale nie napisano dokąd. Kolejny rozdział mówi jednak, że Barnaba, Saul, czyli Paweł oraz Jan Marek wyruszyli z Antiochii w pierwszą podróż misjonarską. W Dziejach, 13 rozdział, werset 4 czytamy: A oni, wysłani przez Ducha Świętego, udali się do Seleucji, stamtąd zaś odpłynęli na Cypr. Prawdopodobnie Paweł i jego towarzysze poszli z Antiochii pieszo do portu w Seleucji. Mogli tam też popłynąć tą rzeką Orontes, która łączyła te dwa miasta. Ich tą pierwszą podróż misyjną opisuje rozdział 13 i 14 Dziejów Apostolskich.
W Dziejach, 14 rozdział, werset 26 czytamy, jak powrócili. Stamtąd zaś odpłynęli do Antiochii, gdzie zostali poruczeni łasce Bożej, ku temu dziełu, które wykonali. Paweł i jego towarzysze wsiedli na statek w Atalii i popłynęli do Antiochii, a w zasadzie do jej portu, czyli Seleucji. W dziejach apostolskich jest kilka takich skrótów myślowych. Na przykład czytamy w niektórych miejscach, że oni wypłynęli z Antiochii, z Antiochii nie mogli wypłynąć, no chyba że tą rzeką, tylko wypłynęli z Seleucji, ale Seleucja i Antiochia były uważane za jedno. Tak samo tutaj czytaliśmy, że odpłynęli do Antiochii. Oni nie odpłynęli do Antiochii, tylko odpłynęli do Seleucji, czyli portu Antiochii. Ale w zasadzie tą Seleucję uznawano w pewnym sensie jakby za taką dzielnicę tego dużego miasta Antiochia, chociaż to w zasadzie było osobne miasto. W Antiochii Syryjskiej liczba chrześcijan wzrastała i właśnie to doprowadziło do sporu. Pierwszym znanym chrześcijaninem z Antiochii Syryjskiej był właśnie ten prozelita Mikołaj. Oznacza to, że był to poganin, który przeszedł na judaizm, a więc został obrzezany. W Dziejach Apostolskich, 15 rozdział, werset 1 czytamy: A pewni ludzie, którzy przybyli z Judei, nauczali braci: jeśli nie zostaniecie obrzezani według zwyczaju mojżeszowego, nie możecie być zbawieni. W Jerozolimie i innych miastach, np. Antiochii Pizydyjskiej, chrześcijanie byli prześladowani. Ale tutaj, w Antiochii Syryjskiej, istniała tolerancja i dlatego właśnie tam doszło do tego sporu. Paweł i inni poszli do Jerozolimy, gdzie podjęto decyzję, że chrześcijanie pochodzenia pogańskiego nie muszą być obrzezani. Z tą decyzją wrócił do Antiochii, gdzie wybuchł właśnie ten spór w kwestii właśnie obrzezania. Później właśnie stamtąd Paweł wyruszył w drugą, a potem także w trzecią podróż misjonarską. Po tej ostatniej prawdopodobnie już nigdy nie wrócił do Antiochii. Zanim jednak do tego doszło, przybył tam, do tego miasta, przybył także apostoł Piotr. W liście apostoła Pawła do Galatów, drugi rozdział, werset 11 czytamy: A gdy przyszedł Kefas do Antiochii, przeciwstawiłem mu się otwarcie, bo też okazał się winnym. Do Antiochii Syryjskiej przybył Kefas, czyli Piotr. Początkowo spotykał się z chrześcijanami pochodzenia pogańskiego, którzy nie byli obrzezani. Później jednak, kiedy przybyli tam zwolennicy obrzezania, zaczął unikać takich nieobrzezanych chrześcijan. Paweł upomniał go publicznie wobec całego zboru. O tym właśnie mówi list do Galatów.
Antiochia stała się później bardzo ważnym ośrodkiem chrześcijaństwa. Była ona jednym z pięciu najważniejszych chrześcijańskich miast. Należały do nich Jerozolima, Aleksandria, Rzym, Bizancjum, czyli Konstantynopol oraz właśnie Antiochia Syryjska. Mieszkający tam ludzie mówili także po syryjsku. Oczywiście Żydzi pewnie mówili po hebrajsku, a Grecy pewnie mówili po grecku, ale był tam też miejscowy język syryjski. Z tego właśnie powodu powstały tam pierwsze tłumaczenia Biblii na język syryjski już na początku II wieku. Te syryjskie przekłady były wcześniejsze niż późniejsze przekłady łacińskie. W późniejszym okresie powstało kilka interpretacji Pisma Świętego. Chodzi o to, jak odczytywać różne proroctwa, jak odczytywać różne nauki. Najważniejsze były szkoła aleksandryjska oraz antiocheńska. Ta ostatnia była przeciwna doszukiwaniu się zapowiedzi Chrystusa w każdym fragmencie Starego Testamentu. Szkoła antiocheńska twierdziła, że Stary Testament należy odczytywać jako wydarzenia historyczne. Odcinali się oni, ci mieszkańcy Antiochii, którzy interpretowali Pismo Święte, odcinali się oni od chrystocentrycznej interpretacji Starego Testamentu, czyli takiego doszukiwania się w każdym opisie jakiejś sytuacji w Starym Testamencie pewnego rodzaju proroctwa tego, co miało się wydarzyć później w Nowym Testamencie. Z tego miasta miał później pochodzić Ignacy Antiocheński. W czasach Trajana został on skazany na śmierć. Wyrok wykonano w Rzymie, ale ciało tego chrześcijanina przewieziono z powrotem do Antiochii. Innym znanym chrześcijaninem pochodzącym z Antiochii był Jan Złotousty. Został on patriarchą Konstantynopola. Potem również Flawian z Antiochii także osiągnął to stanowisko. Nie ma w tym nic dziwnego, bo jak mówiłem, Antiochia była jednym z pięciu najważniejszych miast chrześcijańskich w tamtym okresie. Jednak później to się zmieniło. Miasto Antiochia było wielokrotnie zdobywane. W 1268 Antiochię zdobyli muzułmanie i wymordowali wszystkich chrześcijan oraz zburzyli ich budynki. Skończyła się wtedy historia chrześcijaństwa w Antiochii. W 1516 miasto znalazło się w państwie tureckim i tak jest do dzisiaj. Seleukos I Nikator, założyciel dynastii Seleucydów panującej w Syrii, zbudował cztery siostrzane miasta. Wszystkie się nazywały Antiochia. W Biblii pojawiają się dwie z nich. My skupiliśmy się na tej najważniejszej, która była stolicą Syrii. Z tego powodu była nazywana Antiochią Syryjską. Ta druga to Antiochia Pizydyjska.
Ta syryjska była połączona z portem Seleucja. Były one połączone tak jak Rzym ze swoim portem Ostia. Miasta budowano z dala od brzegów, aby chronić je przed atakami piratów. Prawdopodobnie właśnie z tego powodu Antiochia Syryjska była oddalona od brzegu morza, ale miała swój własny port tam umieszczony nad brzegiem morza. Euzebiusz, który napisał historię wczesnego chrześcijaństwa, twierdził, że z Antiochii Syryjskiej pochodził Łukasz Ewangelista. Z tego miasta w podróże misjonarskie wyruszał też apostoł Paweł. Przez kilka pierwszych wieków był to ważny ośrodek chrześcijaństwa. Właśnie tam pierwszy raz użyto nazwy chrześcijanie. Później jednak Antiochia znalazła się na granicy imperium. Była często podbijana i przestała być ośrodkiem handlu. Ostatecznie w 1268 muzułmanie wymordowali wszystkich chrześcijan. Antiochia podzieliła los innych miast, które znalazły się pod rządami muzułmańskimi, a później tureckimi. Na dzisiaj to już wszystko. Jak zawsze bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie do końca. Jeżeli Wam się podobał ten odcinek, proszę podzielcie się nim z innymi osobami, które może on zainteresować. Napiszcie mi proszę w komentarzu, co myślicie o historii Antiochii Syryjskiej. Jeszcze raz dziękuję Wam za wysłuchanie i do usłyszenia niedługo.